Stopień mniej znaczy więcej. Proste działanie to oszczędzanie. Prawidłowo dobrane grzejniki to podstawa. Dobre grzejniki to podstawa. Ich wielkość powinna być dobrana do powierzchni i funkcji ogrzewanych pomieszczeń. Pamiętaj, że jeśli grzejniki nie zostaną odpowiednio dobrane, w pomieszczeniu będzie za zimno lub za gorąco, a my niepotrzebnie będziemy tracić pieniądze. Ale to nie wszystko. Często, nawet gdy mamy odpowiednio dobrane grzejniki, zmniejszamy ich efektywność, zasłaniając je firanami, meblami lub wieszając na nich pranie. I co ważne, zasłaniając grzejniki firanami sprawiamy, że ciepło ucieka przez okna, szczególnie gdy są one nieszczelne. Tego typu przeszkody pochłaniają nawet kilkadziesiąt procent ciepła, za które płacimy. Jeśli nie zadbamy o pełną ekspozycję grzejników, oddadzą one mniej ciepła do otoczenia i aby osiągnąć oczekiwaną temperaturę, trzeba będzie zużyć więcej energii. Ma to wpływ na nasze wydatki, a pomieszczenia nadal będą niedogrzane. Czas to zmienić. I tak dbasz o swoje zdrowie i finanse. Po więcej sposobów na oszczędzanie wejdź na veoliatherm.pl/edukacja.